Cios doskonałości, czyli cios, który wyprowadził jeden z zawodników na Igrzyskach Olimpijskich, jeden z zawodników naszej kadry, zapamiętam na trochę dłużej, ponieważ był to mecz Polski z USA i pewien cios doskonałości, czyli taka akcja zapadnie mi na pewno na długo, długo, ponieważ ta akcja jest pamiętana przez każdego. Jest to akcja kończąca spotkanie z USA, czyli Wilfredo Leon atakujący z lewego skrzydła i ten cios doskonałości, ta akcja, która przedłużyła marzenia Polaków, albo może można powiedzieć, dała nam ten spokój, że już mamy medal, wyglądała następująco. Cios z lewego skrzydła i powrót za linię końcową po naszej stronie boiska, także Amerykanie już nie dali rady wybronić tej piłki, nie mieli szans wybronić tej piłki. Akcja wręcz perfekcyjna, ponieważ Wilfredo Leon zamknął to spotkanie, no i mogliśmy cieszyć się awansem do finału. Także Wilfredo Leon, kolejna statuetka w jego ręce. Widzimy tutaj Leona na ekranie, także pan Wilfredo dzisiaj z dwiema statuetkami. Zobaczymy, czy uda mu się zdobyć ich jeszcze więcej.
Zaobserwuj kanał PoSiatce, żeby dowiedzieć się więcej o siatkówce.